Witam widzów, Dzień Dobry Podlaskie, witam tych, którzy obserwują na profilu Czwarta Liga Podlaska, jak i wszystkich pasjonatów podlaskiej piłki w kolejnym magazynie filmowym Czwartej Ligi Podlaskiej. Dziś omówimy 17. kolejkę. Była to ostatnia kolejka rundy jesiennej. Mistrzem jesieni został KS Wasilków. Zespół z Wasilkowa w bieżącej rundzie odniósł 16 zwycięstw i poniósł tylko jedną porażkę z Warmią Grajewo, więc mistrzostwo jesieni w pełni zasłużone. A zatem przejdźmy do podsumowania. W 9 meczach padło łącznie 45 bramek. 4 razy zwyciężali gospodarze, 3 razy zwyciężali goście. Dwa mecze zakończyły się podziałem punktów. Sędziowie pokazali łącznie 35 żółtych i 3 czerwone kartki. W meczu rozgrywanym w Turośni Kościelnej Turośnianka ulega Warmii Grajewo 2-4. Goście wychodzą na prowadzenie w 13 minucie meczu po trafieniu Dawida Śliwowskiego. Na kolejne bramki przyszło czekać do drugiej połowy, kiedy to w 65 minucie Dawid Kalinowski pokonuje bramkarza gospodarzy strzałem z około 5 metra. W 70 minucie zespół z Grajewa zdobywa swoją trzecią bramkę w tym meczu. Na listę strzelców uderzeniem głową wpisał się Dawid Śliwowski. Gospodarze dochodzą do głosu na kwadrans przed końcem. Piłkę do siatki kieruje Tomasz Dzierżgowski. 4 minuty później po dynamicznej kontrze Dawid Śliwowski zdobywa swoją trzecią bramkę w tym meczu, kompletując hat-tricka. Już w doliczonym czasie gry Turośnianka po golu Patryka Malinowskiego minimalizuje rozmiary porażki. Turośnianka kończy rundę na 7. miejscu, co może być dla nich lekkim niedosytem. Natomiast Warmia plasuje się tuż za podium, tracąc do trzeciej Olimpii Zambrów 4 punkty. Zespół z Grajewa jako jedyny w tej rundzie urwał punkty liderowi z Wasilkowa, odnosząc zwycięstwo. MOSP pokonuje w meczu wyjazdowym Orła Kolno 0-2. MOSP bramki strzelał w obu połowach. Najpierw na listę strzelców w 21 minucie wpisał się Wiktor Gęgotek, a wynik ustalił na 10 minut przed końcem Tymoteusz Kazberuk. Bardzo dobra runda jesienna w wykonaniu młodzieży MOSP-u, która zajęła wysokie 5. miejsce. Widać, że drużyna się zgrała i praca, jaką wykonuje Piotr Szydłowski, przynosi efekty. Orzeł jako beniaminek ukończył rundę na 13. miejscu i ma 7 punktów przewagi nad strefą spadkową, co w mojej ocenie jest dobrym wynikiem.
Tak jak zapowiadałem, że w Supraślu może być ciekawie, tak i było. Supraślanka po zaciętym meczu pokonuje KS Śniadowo 4-3. Zespół z Supraśla prowadził po pierwszej połowie 2-0, po dwóch bramkach Krystiana Maciejuka z 22 i 40 minuty meczu. KS Śniadowo już nieraz widziałem w akcji i wiedziałem, że grają do końca. I tak było i tym razem. Zespół z Śniadowa kontakt łapie już po 3 minutach drugiej połowy, kiedy to bramkę z rzutu karnego zdobywa Krystian Pawczyński. Goście doprowadzają do wyrównania w 59 minucie po golu Łukasza Świderskiego. Podrażniona Supraślanka odpowiada dwoma bramkami w przeciągu 2 minut. Najpierw na listę strzelców wpisał się Krystian Maciejuk, kompletując w ten sposób hat-tricka, a chwilę później bramkarza gości pokonał Presley Boateng. Goście łapią ponownie kontakt 3 minuty później, kiedy to na listę strzelców ponownie wpisał się Krystian Pawczyński. Więcej bramek już nie ujrzeliśmy i Supraślanka mogła się cieszyć z 3 punktów. Zespół Supraśla kończy rundę na miejscu 8, natomiast KS Śniadowo tuż za nimi, co dla obu zespołów jest dobrym wynikiem. Krypnianka Krypno po bramce w doliczonym czasie gry pokonała Czarnych Czarna Białostocka 2-1. Gospodarze wychodzą na prowadzenie w 26 minucie meczu. Bramkę uderzeniem po krótkim słupku zdobył Mateusz Ruszczyk. Czarni doprowadzają do wyrównania chwilę po rozpoczęciu drugiej połowy. Eryk Kajewski dośrodkowywał piłkę z rzutu wolnego, a ta przez nikogo niepokojona przekozłowała przez pole karne i wpadła do bramki. Krypnianka zapewnia sobie 3 punkty w doliczanym czasie gry. Bramkę w sytuacji sam na sam, mijając przy tym bramkarza, zdobywa Piotr Snarski. Krypnianka kończy rundę w środku tabeli na miejscu 10, co w mojej ocenie jest dobrym wynikiem. Natomiast Czarni kończą rundę w strefie spadkowej, na miejscu 17 i czeka ich dużo pracy w okresie przygotowawczym. Tur przegrywa na własnym stadionie z Ruchem Wysokie Mazowieckie 0-2. W mecz lepiej weszli goście. Już w trzeciej minucie po dośrodkowaniu Pawła Borkowskiego z rzutu rożnego piłkę do siatki głową kieruje Michał Grochowski. Na drugą bramkę przyszło czekać aż do 80. minuty meczu, kiedy to po dośrodkowaniu Pawła Borkowskiego piłkę do siatki na raty kieruje Tymoteusz Kostro. Ruch kończy rundę jesienną jako wicelider i jeszcze do niedawna deptał po piętach KS-owi Wasilków. I gdyby nie potknięcie w meczach z Turośnianką i Mospem, mógłby mieć tyle samo punktów co zespół z Wasilkowa. Tur kończy rundę na 12. miejscu. Na pewno w Bielsku Podlaskim oczekiwania są większe i czeka ich intensywny okres przygotowawczy.
KS Wasilków mistrzem jesieni. Popularne Łosie tytuł mistrza jesieni zapewniły sobie jeszcze przed tą kolejką. Natomiast w tej dopełniły formalności i pewnie pokonały Zambrowską Olimpię. Gospodarze wychodzą na prowadzenie w 29 minucie. Po dośrodkowaniu w pole karne Michała Dawidowicza piłkę do siatki kieruje Kacper Chmielewski. W 59 minucie w polu karnym gości Sebastian Dąbrowski fauluje Jakuba Witkowskiego. Sędzia wskazuje na 11 metr. Do piłki podchodzi Jan Pawłowski, który pojawił się na boisku w drugiej połowie i pewnym uderzeniem pokonuje Pawła Rutkowskiego. Na kwadrans przed końcem Maciej Kubeł zalicza wejście smoka. Pierwszy jego kontakt z piłką po wejściu na boisko i technicznym uderzeniem tuż przy słupku pokonuje bramkarza gości. Ozdobą spotkania była bramka Aleksieja Watkiewicza bezpośrednio z rzutu wolnego na 4 minuty przed końcem meczu. KS Wasilków zasłużenie wygrywa 4-0 i rundę jesienną kończy na pozycji lidera. Olimpia zamyka podium i traci do miejsca pierwszego 9 punktów. Bliżej awansu jest zespół z Wasilkowa, ale Olimpia nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Szykuje się ciekawa runda wiosenna. Złudzeń Sparcie nie pozostawiła Wissa i pokonała zespół z Szepietowa aż 9-2. Dobre złego początki Sparty, która prowadziła po 8 minutach gry 2-0 po golach Pawła Michalskiego i Damiana Brzezińskiego. Jednak w 24 minucie strzelanie dla Wissy rozpoczął Aleksander Dziuba. 10 minut później do wyrównania doprowadza Mariusz Łapiński. Trzy razy do siatki w przeciągu 5 minut trafia Peneranda. Po zmianie stron w 52 minucie na listę strzelców wpisuje się Andrzej Czaka. Chwilę później Peneranda zdobywa swoją czwartą bramkę w tym meczu. Na 3 minuty przed końcem na listę strzelców wpisuje się Maniares. Wynik ustala w 89 minucie meczu Dawid Żołądkiewicz. Wissa kończy rundę jesienną na dobrym szóstym miejscu. Widać, że drużyna się zgrała i to procentuje. Sparta kończy rundę w otchłani tabeli bez zdobyczy punktowej i tylko cud może sprawić, że w rundzie wiosennej powalczy o utrzymanie. W Tykocinie Hetman remisuje z Orlętami Czyżew 2-2. Mecz rozstrzygnął się już w pierwszej połowie. Gospodarze wychodzą błyskawicznie na prowadzenie, bo już w drugiej minucie bramkarza gości pokonuje Jakub Dowgiało. Orlęta doprowadzają do remisu na kwadrans przed końcem pierwszej połowy. Po golu Adama Ilczuka. Błyskawiczna odpowiedź gospodarzy i w 33 minucie Hetman wychodzi na prowadzenie po golu Michała Dymka. Do wyrównania doprowadza na 2 minuty przed końcem pierwszej połowy Rafał Kujawa strzałem z rzutu karnego.
Po zmianie stron bramki już nie padły, za to sędzia pokazał łącznie 8 żółtych i 2 czerwone kartki. Hetman kończy rundę jesienną na 11. miejscu, mając 9 punktów przewagi nad strefą spadkową. Przed sezonem pisałem, że zespół z Tykocina stać na środek tabeli. Orlęta kończą rundę na 16. miejscu. Przyznam, że trochę więcej spodziewałem się po zespole z Czyżewa. Z 4 bramki zobaczyli kibice na stadionie w Michałowie, gdzie KS Michałowo zremisował z Promieniem Mońki 2-2. Gospodarze wychodzą na prowadzenie już w 5. minucie meczu, po golu Łukasza Roszkowskiego. Do remisu doprowadza trafieniem z rzutu karnego Kacper Głódź. Po zmianie stron to goście wychodzą na prowadzenie. Piłkę do siatki kieruje Patryk Ołów. I gdy wydawało się, że 3 punkty pojadą do Moniek, już w doliczonym czasie gry Jakub Korotkiewicz zdobywa bramkę z rzutu karnego. Warto wspomnieć o grupie kibiców przyjezdnych, która zagrzewała Promień do boju. Promień kończy rundę na 14. miejscu i ma 4 punkty przewagi nad 15. KS Michałowo. Po obu zespołach spodziewałem się nieco więcej. Przejdźmy zatem do tabeli. W górnej części tabeli bez zmian. Liderem zostaje KS Wasilków, kończąc rundę jako mistrz jesieni. Na miejscu drugim Ruch Wysokie Mazowieckie, który traci do lidera 6 punktów. Na miejscu trzecim Olimpia Zambrów, która traci do lidera 9 oczek. W dolnej części tabeli Orlęta Czyżew zamieniły się miejscami z Czarnymi Czarna Białostocka. Orlęta awansują na miejsce 16, natomiast Czarni spadają na miejsce 17. Tabelę zamyka Sparta Szepietowo, która w rundzie jesiennej nie zdobyła punktu. Klasyfikacja strzelców. Na miejscu pierwszym Przemysław Jastrzębski z 27 bramkami, z jednym golem w ten weekend. Na miejscu drugim Jan Pawłowski z 24 bramkami na koncie, z jednym trafieniem w tej kolejce. Na miejscu trzecim Paweł Brokowski z 19 bramkami, bez gola w ten weekend. Miejsce czwarte zajmuje Arkadiusz Mazurek z 15 bramkami, bez gola w tej kolejce. I na miejscu piątym Michał Grochowski z 12 bramkami, z jedną bramką w ten weekend. Klasyfikacja Fair Play. Na niechlubnym miejscu pierwszym Wissa Szczuczyn, która uzbierała 51 żółtych i 6 czerwonych kartek. Na miejscu drugim Krypnianka Krypno z 50 żółtymi i 2 czerwonymi kartkami. Na miejsce trzecie wskakuje Hetman Tykocin, który uzbierał 46 żółtych i jedną czerwoną kartkę. Klasyfikację zamyka KS Wasilków z 24 żółtymi i 3 czerwonymi kartkami.
To była ostatnia kolejka rundy jesiennej. Mistrzem jesieni został KS Wasilków. Przed nami tak zwany sezon ogórkowy, a zawodnicy ponownie na boiska wybiegną dopiero w marcu. Zostawcie lajka, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnego magazynu. Pozdrawiam, Piotr Siemieniuk. Dzień dobry Podlaskie, Czwarta Liga Podlaska.